Cześć, witam. W ramach odtrutki, po lekturach wymagających, zapragnęłam czegoś lekkiego, czegoś, co poprawi mi humor i co, no i co, spowoduje, że uśmiechnę się nie raz, nie dwa, ale sto razy. No i wtedy przypomniałam sobie panie, zresztą w bibliotece chyba, kiedy zapytałam, co mam przeczytać, przypomniały mi nazwisko Krystyna Nepomucka. Krystyna Nepomucka jest autorką tak zwanej serii niedoskonałej. To jest sześć tomów, tu akurat pokazuję Wam ostatni, sześć tomów. Zaczęło się wszystko tak. Małżeństwo niedoskonałe. Co tam ja mam? Rozwód niedoskonały. Samotność niedoskonała. Miłość niedoskonała. Kochanek doskonały i starość doskonała. Znam tę całą serię, ponieważ no, w czasie studiów i później czytałam ją wielokrotnie. Bardzo mi się podobała i bohaterka, przede wszystkim jej ukochany o imieniu Busio. Ponieważ książ-, akcja rozpoczyna się, pierwszy tom to jest przed drugą wojną światową, kiedy to dziewczyna siedemnastoletnia, chyba wtedy, wychodzi za mąż, a jej ukochany ma na imię Busio. Pierwsze zdanie tej małżeństwa niedoskonałego brzmi tak. Cnotę straciłam o piątej rano. Miałam wtedy szesnaście lat, nędzne dzieciństwo za sobą, a w perspektywie ewentualne małżeństwo. Mój przyszły mąż leżał obok mnie, przeżywając swój moralny upadek, który zwykł w potocznej mowie nazywać depresją albo nurzaniem duszy w błocie. Tym małżonkiem przyszłym jej był, jak już powiedziałam, Busio. Ym, mężczyzna z doskonałej w jego mniemaniu rodziny, który już od dziesięciu lat studiował chemię. No i był to mężczyzna powalającej urody. Busio był brzydki, tak brzydki, że moje koleżanki czuły przed nim lęk, twierdząc, że bardziej przypomina małpę niż człowieka. Ja kochałam tę brzydotę, która robiła na mnie niepokojące wrażenie. Było to coś pośredniego między lękiem a pożądaniem. Kochałam zapach jego skóry, drobne, mocne dłonie, pańskie pochodzenie i oczy.
Zdumiewająco szafirowe oczy będące zupełnym nieporozumieniem w jego egzotycznej po mongolsku twarzy. Był tak inny od wszystkich ludzi, tak ekscentryczny w sposobie bycia, że powszechnie uważano go za nienormalnego. On sam mówił o sobie: jestem anormalny, a to znaczy nieprzeciętny. No i właśnie, Busio był nieprzeciętny, jej rodzina, naszej bohaterki, była nieprzeciętna, przede wszystkim ojciec, który albo szukał pracy, albo coś nawywijał, bo ojciec lubił wypić, zwłaszcza kiedy zyskał przyjaciela w postaci wykolejeńca, tak, wykolejeńca Zygmusia. Obaj pili, ale było to picie takie mm, a la husaria, takie picie, no, że my teraz pokażemy. Jak to tam było w tym wierszu? Ja niczego się nie boję, choćby niedźwiedź to dostoję. Numery, które wywijał jej ojciec wraz z wykolejeńcem, numery te wywijał matce i naszej bohaterce, no mogły przyprawić o zawał niejedną osobę. Ale oni żyli właśnie, jak mówię, w kamienicy. Małżeństwo było niedoskonałe, więc za chwilę miało się rozpaść. Ambicją bowiem bohaterki nie było bycie żoną przy mężu. Chciała zostać lekarką i robiła wszystko, żeby ten cel zrealizować. Rozwód niedoskonały, czy to już jest po wojnie? A, rozstanie z Busiem. Rozstała się z Busiem yy, i właśnie tenże rozwód. Niedoskonały, bo nikt do końca nie wiedział, czy oni są formalnie wy rozwiedzeni, czy też nie. Tymczasem wybuchła druga wojna światowa. Na horyzoncie po, poka-, pojawił się przepiękny Andrzej. Wydawało się mężczyzna życia naszej bohaterki, który zostawił jej córkę. Córka e, urodziła się w czasach wojennych. Co to jest? Samotność niedoskonała. Córka Ewa, tak. E, urodziła się córka Ewa, która stała się szczęściem życia naszej właśnie bohaterki. Ona skończyła medycynę, natomiast ojciec szalał. I po wojnie uznał, że nie ma co robić w Warszawie, bo dla e, takich ludzi z jego <clears throat> pomysłami Warszawa nie stanowi dobrego punktu odniesienia, trzeba wyjechać na ziemię odzyskane. I tam został starostą. Starostą do chwili, kiedy pojawił się Busio Wykolejeniec. No i co było dalej, możecie um, już przewidzieć. Z podkulonym ogonem ojciec z całą rodziną wrócili do Warszawy. Co mamy? Miłość niedoskonała. A, to jest miłością życia naszej bohaterki był Piotruś. Chłopiec, w którym zakochała się jeszcze jako, właśnie mówię, dziewczynka, był i jej wyśnionym ideałem, ale w czasie wojny gdzieś zniknął za horyzontem.
I po drugiej wojnie światowej od pewnej tam kuzynki otrzymali zaproszenie, bohaterka i ojciec, żeby przyjechali do Wielkiej Brytanii. Była to podróż ich życia. Tam nasza bohaterka zakochała się w niejakim Reginaldzie, dżentelmenie bardziej angielskim niż każdy Anglik, który wszelako okazał się Józefem Polakiem. Tam y, również pojawił się na horyzoncie Piotruś, który wprawdzie ożenił się, ale twierdził, że kocha naszą bohaterkę. Ja ciągle mówię nasza bohaterka, naszą bohaterkę, ponieważ autorka nigdy nie wymienia nazwiska tej właśnie bohaterki swoich książek. A więc rozczarowanie w Wielkiej Brytanii, pojawia się Piotruś. Co to jest? Kochanek doskonały. A, Kochanek doskonały. Czasy, czas biegnie. Piotruś przyjeżdża do Polski, no i wydaje się, że wreszcie szczęście zakwitnie, bo ten kochanek doskonały pojawia się, jak mówię, zamieszkują razem, umiera ojciec, jej córka dorasta i jest już w ciąży. No ale znowu się okazuje, że chociaż jest Piotruś kochankiem niedoskonałym, to niewiernym. Dlaczego niewiernym? Możecie się dowiedzieć właśnie z tej książki. I ostatnia część to jest tak, starość doskonała. Ewa, córka naszej, bo... o, córka naszej bohaterki, wyjeżdża za granicę, gdzie rodzi dziecko, ma męża, a więc Szwecja, e, Wielka Brytania i Szwecja. I właśnie poznajemy ją, kiedy leci sam, znaczy ostatnia scena jest taka, że leci do Szwecji w odwiedziny do Ewy z, Buś, z Busiem, swoim niedoskonałym mężem, który jednak był jej wierny. Rozwód, jak wiemy, był też niedoskonały. I oto taka sentencja życiowa wypowiedziana przez Busia. Wsu- wiesz, smarkata, jak sobie teraz myślę, wsunął rękę pod moje ramię i przysunął się bliżej. Młodość nasza nie była najlepsza, ale za to starość mamy doskonałą, prawda, dureńku? Objął ramieniem, cmoknął w policzek, nie zważając na sąsiadów. Zawsze mówiłaś, że ja idiota i wariat, mruknął zadowolony. Oka- ale okazało się, że ja geniusz i wyszło na moje. Ponieważ obrazy, które Busio od zawsze malował, a które wydawały się bohomazami, no zyskały jednak pewną sławę i zostały docenione przez publiczność e, zagraniczną. A więc sześć książek Krystyny Nepomuckiej. Sześć książek, które mnie zawsze poprawiają humor, które wywołują mój śmiech. Jest tu, co to tam Grecy wymyślili? Komizm postaci, komizm sytuacji, komizm słowa. Wszystko tutaj jest. No i rozhuśtany apetyt na życie naszej bohaterki. To, co ja mogę powiedzieć?
Warto w niepogodę czytać serię niedoskonałą napisaną przez Krystynę Nepomucką. Jeżeli czytaliście, napiszcie, co o tej serii sądzicie. Dziękuję, do zobaczenia.